Weź na chwilę muzykę wyłącz.
Manek Nikoli znowu o was gada i chce walczyć.
No to teraz patrzcie.
Ile ludzi.
Udostępniajcie live'a, coś wam kurwa powiem. Lecimy, lecimy, udostępniamy, udostępniamy. Dycha, ale to też jest mi potrzebne. Wyłącz to, bo to są bardzo ważne rzeczy. Ważniejsze kurwa niż mielone.
Dobra. Nie, ale ja tylko przekręciłam.
O Jezu, on się wypierdolił. No, kolano mnie bardzo boli, teraz się jeszcze rozjebał.
Jezu,
Julia
Nie.
spokojnie.
Ogórek wpłacił 10 zł.
Dobra, no przecież tylko przemieszałam.
Daniel, ty się tak nie tłumacz, bo i tak i kochasz Nikolę, pozdrów Julię i Oskara, Elfica jest ruda.
Ta. Czekaj, o. Słuchajcie. Co było o zniszczeniu Daniela Magicala, tam jak jeszcze byliśmy na apartamentach?
No.
Wypuścił filmik na YouTube, żeby kurwa wybić kanał YouTube swój i Nikoli. Że ona chciała przeze mnie to i tamto. Takich ludzie zjechaliście pod tym YouTube'em w komentarzach, że zniknęli z internetu. Wrócili po paru tygodniach, mówiąc, że nie będziemy już naszych wrogów wyzywać, że każdy żyje swoim życiem. Potem był właśnie Sylwester i dalej oni was w chuja robią, dalej robią sobie wyświetlenia i szukają walki ze mną czy z Natalią.
A Kuba wpłacił 10 zł.
A mówili...
On za walkę może dostać 300-400 tysięcy złotych, rozumiecie to?
Lekko o walkę.
I wybiłbym go.
A mówili, że zaczynają z muzyką nowe życie i że już przestają o Magicalach mówić, więc tutaj nie wiem, czy to...
Pamiętasz ten YouTube film?
Aha, tak.
Materiał? Kto oglądał filmik na YouTubie? Ich jedynka na czacie. Kto oglądał filmik na YouTubie Kamerboya?
A wpłacił 10 zł. Siema, dasz mi ops na
Który był gównem, a nie kurwa jakimiś tam dowodami.
A 2137.
Bana dostali. No i dobrze, jeżeli to prawda. Sprawdźcie, czy mają bana. No to nie są żarty, kurwa. Ja już nie mam zdrowia się kłócić, no. O Natalii mówią dobrze. No bo ludzie mówią o niej dobrze. Czekaj chwilę. To też jest manipulacja.
Tęcza wpłacił 10 zł.
Pozwól.
Daniel, pozwalasz
Nie, nie pozwalam.